Mieliśmy całą noc po krótkiej podróży do Warszawy w hotelu. Mogliśmy się normalnie wyspać, samolot nie był jakoś wcześnie, także nie musieliśmy się zrywać skoro świt. Potem nie takie długie loty, najpierw do Moskwy, praktycznie bez długiego czekania, zaraz kolejny lot, więc ta podróż, mogę po sobie powiedzieć, że ja się nie czuję zmęczony tą podróżą. Wiadomo, że zawsze gospodarz ma lepiej, tak? Ale z tego, co pamiętam, no to my teraz z reprezentacją wygraliśmy dwa mecze z reprezentacją Rosji właśnie w Kazaniu. Ta hala nie jest ani specyficzna, jest po prostu fajną, fajną halą do siatkówki. Publiczność też nie jest jakaś bardzo żywiołowa, tak jak chociażby w Iranie, gdzie jednak robi <laughs> różnicę. Więc są tu normalne warunki do gry w siatkówkę. Nie lecieliśmy 20 godzin, także jakieś zmiany stref czasowych też nie będą miały wpływu. Wszystko się rozstrzygnie typowo siatkarsko na boisku, a my mamy ten komfort, że rewanż gramy u siebie w domu. No można powiedzieć, że to jest taka trochę reprezentacja Rosji wzmocniona o chyba dwóch najlepszych albo jednych z najlepszych zawodników na swojej pozycji, czyli Andersona i Leona, którzy są chyba największymi gwiazdami teraz siatkówki męskiej. No więc to chyba mówi samo za siebie. Każdy, kto gdzieś tam słyszał o siatkówce, wie, kto to jest Leon, wie, kto to jest Anderson. Oni robią różnicę u siebie, znaczy no Leon nie robi w reprezentacji, ale Anderson robi różnicę u siebie w reprezentacji, jest tą wartością dodaną dla kadry Stanów Zjednoczonych, jej liderem. Tutaj razem z Leonem stworzą świetny duet. Z tego, co gdzieś tam słyszałem, to jeszcze nie przegrali w tym sezonie żadnego meczu, tak? Więc każda passa jest po to, żeby ją przerywać. I my na to liczymy. No, tak jak mówię, najlepsze jest to w tym wszystkim, że my tutaj przyjechaliśmy powalczyć o zwycięstwo, ale zawsze, zawsze z tyłu głowy możemy mieć to, że mamy rewanż u siebie w domu i to jest, myślę, że komfort dla naszej drużyny. Ja myślę, że ten tydzień był nam bardzo potrzebny. Mogliśmy w końcu pierwszy raz, już nie pamiętam od kiedy, normalnie potrenować, zregenerować siły, spędzić trochę czasu w domach, nie podróżując. I myślę, że to było widać już od pierwszego seta, bo w pierwszym secie dosyć zdecydowanie wygraliśmy. Drugiego seta też kontrolowaliśmy i oczywiście nasze jakieś tam demony przeszłości wracają i tracimy duże przewagi. Ale wygraliśmy mecz, bardzo ważny mecz za 3 punkty.
I tak naprawdę myślę, że ten tydzień miał ogromny wpływ na to, jak się zaprezentowaliśmy, bo myślę, że zaprezentowaliśmy się pozytywnie. Wcześniej gdzieś tam cały czas patrzyliśmy w tą tabelę, kto ma ile punktów do nas, ile my mamy do kogo. Oczywiście teraz wiemy, jakie są wyniki innych meczów, bo nie jesteśmy odcięci od świata i siedzimy w tym świecie siatkarskim, ale nie oglądamy się na inne zespoły, nie liczymy na to, że ktoś nam coś da, że ktoś urwie punkty naszym bezpośrednim rywalom. My skupiamy się na tym, żebyśmy my nie stracili żadnego punktu już do końca ligi, a wtedy, z tego co mi się wydaje, to będziemy w finale, więc taki jest nasz cel na ten sezon. No tutaj przeskoczyliśmy na chwilę od tej naszej ligi, w której każdy mecz nas jakby oddala bardzo od finału. Tutaj w tym dwumeczu ewentualna nawet porażka w środę praktycznie nic nie znaczy w perspektywie rewanżu u siebie w domu.
As I feel normal. It's a country where I live 1 year. I was one good year for me. Not so long, because in there was 6-7 months, because it was not so long this championship. But it was okay. I feel good, so it's always nice come back here. I think we are ready. We are in a good moment after the last two games when we recovered Marius and we had all the team to play. We won two important matches in a row. Score, we play again maybe the best team in Europe, the former European Championship. So it will be very difficult game, but we will play. I think we want to play our best volleyball and we must try to win, sure. And the weak point of Zenit sure could be the reception. They had problem in reception, and they had a not so creative game play way to play in attack, but they are very, very strong with the outside hitters and opposite. So I think we must put pressure with our serve to take receive far from the net. They do mistake in reception, and after we must try to block and to touch and block to have opportunities to counter-attack. We are thinking about Wednesday game. It's the first game, but we know it's two games eliminatory, and maybe the most important will be in Łódź. Even if we lose here by 3 points, we can after win and go to the golden set. Even if we won here, we will win here the 3 points, after we can lose there the 3. So I think it's long eliminatory, but the most important game will be in Łódź.
To są ludzie tak samo jak i my i oni są naturalnie do ogrania, więc wiadomo, że to są duże nazwiska, które gdzieś tam się na co dzień ogląda i podziwia, ale W dniu jutrzejszym czy pojutrze to jest nasz rywal i nie patrzymy na to, kto to jest, mamy wyjść i wygrać. Fajnie, fajnie, bo wyruszyliśmy, mieliśmy lot o 10 z Warszawy, a tak naprawdę o 15, po 15 byliśmy już tutaj. No wiadomo, tutaj jest różnica 2 godzin, ale cała podróż zajęła nam 5 godzin, gdzie lecieliśmy dwa razy samolotem, także no fajnie, przyjemnie. Tak się zdarzyło, że siedziałem dwa razy nie od okna, tylko od korytarza w samolocie, także mogłem sobie wyprostować nogi i bardzo fajnie. No Leon to wydaje mi się, że to jest taki ewenement, bo on w wieku 16 lat był, czy tam 17 już był kapitanem kadry Kuby, gdzie wtedy Kuba była naprawdę bardzo mocnym zespołem, także to jest taki zawodnik, jak on trafia się jeden na milion, a Anderson to jest klasa sama w sobie, to jest doświadczony zawodnik, bardzo mocne skrzydła, ale my także mamy mocne. Ciężko mi ciężko, nie wiem, czy ciężej mi siebie wyobrazić w kadrze, czy Wilfredo. <laughs>
I think it's good we came earlier, so we can rest more, because the trips sometimes are long. So it's good we came before and prepare good to make a good training tomorrow and be prepared better for the game. For me, it doesn't matter because the court is always the same, the ball is always the same. So it's more depending more on what we do. It's going to be a very tough game, and this is because they're a good team, not because we are playing at their home, but because they are good players, individual, and as a team they are working good. So it's going to be a big game. So I hope we can play our best volleyball and try to win this match that is meaning so much to get to the semifinal of Champions League. I agree that they are giving some strength more to this team. They are very powerful spikers and servers. So it's going to be important for us to play good in reception and in block to try to stop them. Few times to change the game. So it's going to be hard, of course, because they are playing good against anyone, but we're also so. That's why I think it's going to be a big game, because we have quality as they have. I just hope we are going to be able to show our volleyball, our good volleyball, and make this game like a big, big show and try to win, of course.